Witajcie na kanale Tysiąc Smaków. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować słodkie bułki z rodzynkami. Do przygotowania potrzebujemy 500 g mąki pszennej, 300 ml mleka, 20 g świeżych drożdży, 1,5 łyżeczki soli, 3 łyżki cukru, 4 łyżki rodzynek, 60 g miękkiego masła, potartą skórkę z jednej małej cytryny, jedno jajko, 1 łyżka płatków migdałowych, 1 łyżka białego cukru o grubych kryształach. Do dużej miski wsypuję mąkę, cukier, sól, mieszam. Następnie dodaję drożdże, masło, skórkę z cytryny, mleko i rodzynki. Wszystko dokładnie wyrabiam. Gdy ciasto będzie już lekko wyrobione, blat podsypuję mąką i wyrabiam ciasto przez 15 minut. Podczas ugniatania ciasta podsypuję lekko blat mąką, aby ciasto się nie kleiło. Formuję kulę, wyrobione ciasto wkładam do miski, przykrywam ręcznikiem i odstawiam na 2 godziny do wyrośnięcia.
Po tym czasie blat podsypuję mąką i odrywam 8 kawałków po 80 gramów każdy. Formuję 8 kulek. Pozostałą część ciasta formuję w kulę. Na wyłożoną papierem do pieczenia blachę kładę największą kulę, a dookoła układam mniejsze kulki. Roztrzepuję jajko i smaruję całość. Odstawiam na 30 minut. Po tym czasie bułki smaruję jeszcze raz jajkiem.
Większą kulę posypuję płatkami migdałowymi, a mniejsze posypuję cukrem o grubych kryształach. Jeśli nie macie takiego cukru, całość można posypać migdałami. Wkładam do rozgrzanego piekarnika do 190 stopni do środkowej części piekarnika i piekę 25 minut. Gotowe bułki wykładam na kratkę. Dokładny opis składników znajduje się w opisie pod filmem. Jeśli przepis Wam się spodobał, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie więcej moich przepisów. Będzie mi również miło, jeśli zostawisz łapkę w górę. Wszystkie dokładne opisy moich przepisów znajdziecie na stronie tysiącsmakow.pl, na którą serdecznie zapraszam.